Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak już powinniście wiedzieć, jesteśmy przygotowani na przybycie niebieskiego aksolotla do nas, do Milionowic, a raczej konkretnie w moje, słuchajcie, ramiona, do mojej macioszkowej rodziny, bo wczoraj wybudowaliśmy mu epickie mieszkanko tylko i wyłącznie dla niego. Oczywiście będzie tam ze swoimi przyjaciółmi, ale generalnie to jest jego domek. Także no wiecie, jeżeli słuchajcie, już jesteśmy przygotowani na jego przybycie do nas, no to nie pozostaje nic innego niż teraz na pełnej, na stuprocentowej skuteczności skupić się na tym, żeby już on do nas przyszedł, bo rzeczywiście słuchajcie, no już naprawdę długo się staramy o niego, nie wiem, nie liczę tego w dniach, ale ze dwa tygodnie już są. I ja codziennie proszę potężnego, wielkiego Maciocha, żeby dał mi siłę i żeby sprowadził tutaj niebieskiego aksolotla, ale on mnie nie słucha. Być może, słuchajcie, jeszcze kolejne dwa tygodnie potrzeba, ale nie, słuchajcie, to ja czuję, ja czuję tutaj, że to jest kwestia dni. Naprawdę jesteśmy, słuchajcie, tak rozwinięci aksolotlowo, że to jest kwestia dosłownie maksymalnie. I to, to jest jakby maksymalnie, to jest maksymalny poziom, to to jest maksymalny poziom, to jest kwestia kilku dni. Wow, mamy gościa! Patrzcie, słuchajcie, mamy gościa. Ej, co to za aksolotl? Ej, co to za, co to za aksolotl? Słuchajcie, nie kojarzę takiego, to jest żół, trochę żółty, trochę brązowy, ale jakiś taki kurde mały. Co to jest za aksolotl? Słuchajcie, no nie mam pojęcia, wy mi koniecznie dajcie znać. W każdym razie, co trzeba, słuchajcie, zrobić, żeby mieć niebieskiego aksolotla? Mieć aksolotle ogólnie, bo oczywiście, słuchajcie, szansa na zrespienie jednego niebieskiego to jest jeden na dwa, e, tysiąc, na tysiąc dwieście, tak, to jest jeden na tysiąc dwieście, ale przy rozmnażaniu ich też mamy szansę jeden na tysiąc dwieście, że powstanie niebieski, więc generalnie potrzebujemy jak najwięcej respiących się aksolotli, a później jak najwięcej rozmnażających się aksolotli i wtedy to jest wyłącznie kwestia czasu. Dlatego dzisiaj, słuchajcie, będziemy... Wow! Wow! Co tu robi aksolotl? Ej, szybko, słuchajcie, czy ja mam, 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 mam nawet wiaderko z wodą, to w takim razie, słuchajcie, go zgarniamy. Co on tu robi? Jak on się tutaj wydostał? Ja chciałem tylko powiedzieć, że dzisiaj robimy spawnerkę aksolotli, tak jak Abra zrobił, tylko że my robimy ją, słuchajcie, na grubo. Cały, słuchajcie, system działa tak, ja wam wytłumaczę, jeżeli oczywiście e, nie wiecie, jak to działa, że potrzebujemy oczywiście wody, potrzebujemy odpowiedniego poziomu wysokości, to musi być, słuchajcie, w tym momencie jesteśmy na poziomie sześćdziesiąt sześć, ale oczywiście aksolotle respią się troszeczkę niżej, także zrobimy to powiedzmy na, na poziomie sześćdziesiąt, zalewamy to wszystko wodą, musi być odpowiednio, słuchajcie, duża przestrzeń i do tego musi być albo stone, albo granit, albo cobblestone, albo deep slate, albo cobble deep slate, albo i tak dalej, i tak dalej, jakieś takie bloki z kopalni, nie dalej niż pięć klocków od miejsca, w którym ma się zrespić aksolotl. I wtedy, jeżeli tylko zrobimy coś takiego, mamy darmową, jakby, nie wiem, fabrykę aksolotli. Chyba można tak to nazwać, bo naprawdę działa to jak na taśmociągu. Do tego celu wykorzystamy sobie, słuchajcie, wejście do mojego starego, niewykorzystanego więzienia. Myślę, że to jest idealna miejscówka z dwóch powodów. Pierwsze, mamy już przygotowany tak jakby no szyb wentylacyjny, w sensie mamy wyjście. Po drugie, będzie to pod ziemią, czyli tak jak właśnie potrzebujemy. I po trzecie, będzie to ukryte. I teraz, słuchajcie, chwileczka sprostowania, bo muszę wam coś powiedzieć. Oczywiście, słuchajcie, ja z Abrą yy, współpracuje przy ogarnianiu tego niebieskiego aksolotla. Niemniej jednak warto, słuchajcie, być zabezpieczonym na każdą, słuchajcie, ewentualność. Wiadomo, że Abera mnie nie wystawi, ale jednak fajnie, gdyby to, słuchajcie, niebieski aksolotl zrespił się w mojej spawnerce, którą Macioch wybudował, a nie w tej, której wybudował Abera i pozwolił Maciochowi użyczać. Wiecie na pewno, o co chodzi, na pewno czujecie, słuchajcie, o co mi e, chodzi. Dlatego musimy to wybudować, musimy to wybudować większe i oczywiście, słuchajcie, sprawdzimy, czy to działa. Dlatego, mordy, koniecznie zostawcie suba na kanale, bo codziennie tutaj są odcinki, dzień w dzień coś się pojawia, codziennie walczymy o niebieskiego aksolotla, jesteśmy już naprawdę mega blisko, to jest dosłownie kwestia dni, ja to, słuchajcie, czuję po prostu tutaj w głowie, więc jeżeli nie chcecie przegapić, jak Macioch zdobywa niebieskiego aksolotla, to koniecznie teraz zostawcie suba, o, przy okazji dowiecie się, jak to zrobić. No i pamiętajcie także o Instagramie, jest podany tutaj pode mną, pod kamerką, koniecznie tam, słuchajcie, wbijcie, bo kiedy wy to oglądacie, ja jestem na wyjeździe, więc jeżeli chcecie zobaczyć, gdzie jestem, z kim jestem i co robię, to koniecznie wpadajcie na Instagrama, bo tam generalnie pokazuję wam, jak spędzam wakacje, tak zwane wakaje, także koniecznie wpadajcie, bo tam też dużo na was czeka. Dobra, przechodzimy do roboty, słuchajcie, po, e, przede wszystkim potrzeba nam kilofu. Tak, kilof jest najważniejszy i, i tyle, słuchajcie, i tyle. Myślę, że to będzie już odpowiedni poziom, bo to jest poziom pięćdziesiąt osiem, no to na pewno to jest git. Teraz musimy sobie wybudować bardzo dużą przestrzeń, ona musi być większa i to będzie wyglądało w ten sposób, że po prostu drabinka będzie jakby naszym wyjściem. Patrzcie, patrzcie, słuchajcie, to wszystko będzie... A, w sumie to tutaj niepotrzebnie popsułem. Patrzcie, my sobie schodzimy w dół, powiedzmy, że wykopię to na, nie wiem, na cztery kratki wysokości i po prostu będziemy podpływać do drabinki i sobie jakby nią wychodzić. Wiecie, o co chodzi. Axolotl wtedy nam nie uciekną, a my będziemy mogli sobie bez problemu tutaj wchodzić i wychodzić. Także myślę, że, że to, słuchajcie, może być... Tak, myślę, że to może być na ten właśnie poziom. I teraz po prostu pozostaje mi wykopać giga dużą dziurę. Ona musi być głębsza, słuchajcie, na pewno cztery kratki. Powiedzmy, że tutaj jest jeden, ale tutaj wody już nie będzie. Chociaż mogłaby być tutaj woda. Ej, może być woda, wtedy będziemy mieli drabinkę jakby w wodzie. To jest spoko. No, no dobra, to niech będzie tutaj woda też. Raz, dwa, trzy. Powiedzmy, że cztery to jest minimum, ale wypadałoby to zrobić większe. Wiecie co? Nie, nie ma co się bojać. Nie, słuchajcie, nie, nie, jakby nie oszczędzamy, nie bawimy się w półśrodki. Robimy to na pięć kratek wysokości. Na pięć, słuchajcie, jak ocena na matmie w szkole. pięć! Kto miał piątkę z matmy? Zostawia suba. Ko- koniecznie. Dobra, ziomki, e, słowem jakby wstępu, znaczy słowem jakby już jesteśmy po wstępie. Chciałem powiedzieć, że ja będę to kopał, po prostu będę to kopał i będę wam aktualizował. W sumie mogłem wam po prostu to powiedzieć podczas aktualizacji, ale aktualizacja jest teraz. Dobra, ziomki, powiem wam, że idzie to mega opornie, w sensie no po prostu powoli to idzie. Patrzcie, słuchajcie, ile już kobla wykopałem, to jest chore, ale, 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 moi drodzy, wydaje mi się, że to jest naprawdę spore. Tak, to nie wygląda na spore, ale teraz pójdziemy do Abry na górę i zobaczymy tak przynajmniej na oko, na ile on to ma. Słuchajcie, jaka tam jest objętość wody. Będziemy sobie musieli zmierzyć wszystkie trzy boki, jakby wysokość, szerokość i głębokość i zmierzymy to, bo mi się wydaje, że jeżeli, patrzcie, wyobraźcie sobie, że to wszystko jest zalane wodą. Tak, to jest ważne, tutaj wszystko będzie zalane wodą, A ja bym chciał, żeby to było jeszcze ze, no drugie tyle, tak, drugie tyle chciałbym dołożyć, więc teraz słuchajcie, wychodzimy stąd, lecimy na górzysko, na górisko, maciochisko, yy, czyli po prostu na górę, tam do Abry i zobaczymy, na jaką on to, słuchajcie, zrobił wielkość, bo yy, jeżeli to już jest yy, odpowiedniej wielkości, no to na pewno, słuchajcie, gituwa, maciochuwa, ale jeżeli to jest mniejsze, no to kurde, problem będzie, słuchajcie, to chyba T N T trzeba będzie zaangażować, bo naprawdę kopie się to ciężko, no ale dobra, poczekajcie, robimy obliczenia, widzę, że to jest duże, to jest naprawdę duże, ale dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, tutaj jest, okej, dwanaście, teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dwanaście na siedemnaście, to jest naprawdę, słuchajcie, duża powierzchnia, podobna chyba do tej. I teraz głębokość, słuchajcie, jak obliczyć ja mam te kratki głębokości? Jeżeli tam jest węgiel, to to jest jedna kratka. Tutaj widzę, że są dwa, słuchajcie, tego adenistu, a, a, nie, nie, nie wiem jak to się nazywa, nigdy, słuchajcie, nie wiem. I tutaj widzę, że ponad nią są dwa, czyli tak jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem jest głębokości, wow, to to jest olbrzymie. To jest olbrzymie, ja zrobiłem pięć głębokości i myślałem, że jestem kozak. Kurczę, bele, marce, pele, słuchajcie, to jest dwanaście na siedemnaście na siedem. Lecimy teraz sprawdzić do mnie, ile póki co ja mam wymiarów. Dobra, wiemy o tym, że mamy pięć wysokości, będziemy musieli to zmienić na siedem co najmniej. No nie możemy być gorsi od Abry, ale tutaj się pojawia problem. Ej, serio, słuchajcie, on miał dwanaście na siedemnaście, my mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Okej, jedenaście jest git. I teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, czyli słuchajcie, jedenaście jest git jako tako, ale to znaczy, że on ma to dużo, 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 dużo większe. Dobra, słuchajcie, w takim razie mi pozostaje kopanie, tak, po prostu kopanie. Póki co zostawię te pięć kratek wysokości, później dołożę najwyżej tylko dwie, bo po prostu dobrze mi się póki co kopie, widzicie, jakby ja bez problemu sięgam, nie muszę jakoś odpowiednio stawiać i tak dalej, więc póki co robimy na piątkę, ale tutaj muszę pocisnąć po prostu bardzo, bardzo dużo w tę stronę, także aktualizacja kolejna jakoś za trzy, dwa, jeden, już. Mordy, mamy to skończone, to znaczy yy, prawie mamy to skończone, bo patrzcie, jakie to jest teraz duże, jest naprawdę potężne, ale powiem wam szczerze, że tak patrząc na wymiary Abry, no to, wy, to nie wydaje się jakoś dużo większe, w sensie to jest naprawdę duże i wydaje mi się, że jest większe niż Abry, ale patrząc po samych wymiarach, to nie jest jakieś giga potężne, bo teraz tak, poszerzyłem jeszcze to o jedną kratkę z lewej i z prawej, czyli teraz szerokości mamy trzynaście, on miał dwanaście, więc mamy jedną kratkę więcej. Długości Abra miał siedemnaście, jeżeli się nie mylę, a tutaj mamy Poczekajcie, kurczę, już zapomniałem nawet, ale jest też, jest też więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Czyli patrzcie, jedną kratkę mamy szerzej, jedną kratkę mamy dłużej, ale za to mamy dwie kratki yy, jakby płycej, mniej głęboko. To jeszcze, słuchajcie, zrobię. Tak, to będę musiał, słuchajcie, jeszcze teraz zrobić, nawet teraz, bo chcę, żeby to zrobiło, było zrobione raz, a porządnie, więc zrobimy sobie siedem głębokości, tak jak ma Abra, będziemy mieli o jedną kratkę szersze, o jedną kratkę dłuższe, co tak naprawdę objętościowo da nam bardzo dużo kratek, no nie, bo w sensie, wiecie, w wymiarach to jest malutka różnica, ale w objętości łącznie ile mamy kratek, no to jest dużo różnica, nie taka już malutka. W każdym razie będzie można to bez problemu powiększać, tak, no bo jesteśmy po prostu pod ziemią, jesteśmy po prostu nieograniczeni tak naprawdę miejscem. Abera trochę jest ograniczony, jakby miejscem ograniczony, nie, nie jakoś inaczej, nie jakoś, nie, nie wiem, że Abera jest ograniczony umysłowo czy coś takiego, tylko jego spawner jest jakoś tam ograniczony miejscem. W każdym razie, mordy, ja wykopię jeszcze jeden poziom, który teraz widzicie, później jeszcze jeden poziom skopię niżej i no i będzie, słuchajcie, trzeba to zalać wodą i praktycznie będzie gotowe. Także zalejemy to sobie wodą, ja poczekam kilka minut albo odejdę w ogóle i zobaczymy, słuchajcie, czy to działa. Mamy to! Bang! Tak jest! Ej, serio, słuchajcie, ja się jaram, bo to kopanie trwało troszeczkę. No trwało, słuchajcie, troszeczkę, ale mamy to. Mamy siedem głębokości, słuchajcie, już nie będę tego liczył kolejny raz, bo to i tak jest nudne. trzynaście szerokości, osiemnaście długości, siedem głębokości, więc słuchajcie, e, sami obliczcie, e, ile to jest łącznie kratek objętości. Odjąć jedną kratkę, bo tutaj będzie oczywiście, jakby tu jest drabinka, a tu będzie woda wylana, więc odjąć jedną kratkę, także siedem razy osiemnaście razy trzynaście, odjąć jeden. To jest, słuchajcie, zadanie matematyczne dla was, zadanie od Maciocha. Macioch bawi i uczy, to jakby to jest oczywiste, tak? Macioch uczy aksolotli, czasem matematyki, standard. W każdym razie, mordeczki, zalewam to teraz wszyściutko wodą, pokażę wam, jak to będzie zalane i gituwa maciochuwa. Pytanie tylko jest jedno. Czy one potrzebują światła? U Abry mają światło. U mnie światła mieć nie będą, ale wyobraźcie sobie kopalnię. Tam normalnie światła nie ma, a aksolotl też się pojawiają, więc chyba można to olać. Eee, no mam nadzieję, ale sprawdzimy to. Powiem wam tak, patrząc na to, jak to wyglądało u Abry, nie miałem pojęcia tak naprawdę, na co się porywam i nigdy więcej, nigdy więcej tego nie robię. Nie ma szansy, że będę to powiększał. Mówiłem wcześniej, że e, może powiększymy, może będzie większe, super, słuchajcie, więcej aksolotli. Nie! Nie, po prostu nie, ja dziękuję, chyba że ktoś z was przyjdzie tutaj do mnie i sam to powiększy. Nie ma bata. Kopanie przy tym wylewaniu wody to jest absolutnie najlepsza rzecz, jaką w życiu robiłem. Nienawidzę tego, ale dobra, słuchajcie, mamy to zrobione, mamy to gotowe. Eee, No jest gotowe, no, no tyle, słuchajcie. No jest po prostu basen z wodą. Sami widzicie, jak to się prezentuje. Moim zdaniem jest naprawdę potężnie, solidnie. I słuchajcie, wylejemy sobie teraz pierwszego, słuchajcie, pierwszego sobie aksolotla wypuścimy tutaj. To jest ten, co na początku odcinka go zebrałem. No i proszę, słuchajcie, czy one tutaj będą się respiły? Jeszcze nie odszedłem na tyle daleko, żeby dać im szansę, więc słuchajcie, zrobimy to teraz. Jedyne co, tu jest ciemno. Ja mam jasno, bo mam oczywiście, słuchajcie, tak ustawioną grę. E, tak mam po prostu zmienione ustawienia, ale czy normalnie tu jest czarno, normalnie tu jest ciemno. Pytanie tylko, czy one będą mogły się tu respić. Proszę, żeby one mogły się tu respić. Ja trzymam za to kciuki, słuchajcie, trzymam za to kciuki z całej siły, wy też trzymajcie. Teraz, słuchajcie, sobie odbiegniemy, porównamy to sobie z właśnie tą spawnerką Abry. No i zobaczymy, słuchajcie, czy to zadziała, czy to zadziała, musi być, słuchajcie, sukces. E, Abra sobie zrobił coś takiego, no to, to jest fajny patent, trzeba przyznać, że to jest fajny patent i w sumie możemy z niego skorzystać, no bo tak naprawdę, słuchajcie, będziemy tylko dalej, tak? Jeżeli wejdziemy, słuchajcie, na taką odległość, żeby ta respiarka się zresetowała, no to tym bardziej nasza, która jest niżej i dalej. Także, słuchajcie, skorzystamy sobie z tego. Ah, proszę, słuchajcie, ja naprawdę, słuchajcie, dlatego bardzo chcę, żeby to wyszło. Nie tylko dlatego, że po prostu będziemy mieli niebieskiego aksolotla, ale dlatego, że ja się napracowałem, aż oplułem monitor, słuchajcie. Jest masakra, tylko jest tak gorąco, słuchajcie, to jest mokre. To, to, to ubranie, widzicie? To jest po prostu mokre, a ja tutaj siedzę i kopię to. I kopię, później wylewam tą wodę. Masakra jakaś istna, ale dobrze, słuchajcie, wchodzimy sobie na górę, później sobie będziemy ma- mogli, patrzcie, skorzystać z tej wody, co tam Abra wylał, także skorzystamy sobie z tego, nie będziemy musieli schodzić po drabince. No i ziomki, proszę, proszę, ja naprawdę trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki, żeby to wypaliło, bo jak to nie wypali, to po co ja to robiłem, to i Macioch się napracował, a nie będzie niebieskiego aksolota, a musi być niebieski aksolotl, bo Macioch musi mieć kasę, Macioch musi mieć szmal i żeby było fajnie. Dobra, słuchajcie, teraz sobie spadamy oczywiście, proszę, żebym trafił, proszę, żebym trafił, proszę, żebym trafił. Oh yeah, boy! Dobra, słuchajcie, wiecie co? Ja na wszelki wypadek, żeby dmuchać na zimne, odbiegnę na drugą stronę Milionowic, odczekam parę minut i zobaczymy, czy coś tam się zadziało. Jo! Mamy to! Mamy to! Działa, słuchajcie, jest jeden żółty był wpuszczony przeze mnie, ale jest drugi żółty i jest brązowy, które się tu zrespiły same. Ej, jaram się. Dobra, słuchajcie, to w takim razie zabieramy je. Ej, serio, zabieramy je. Szkoda, że nie ma białego, bo jak wiadomo, Macioch jeszcze, słuchajcie, białego nie ma. Ej, ja naprawdę, słuchajcie, nie mogę... Nie mogę jakby tutaj zbierać wody, bo tutaj została jakby, wiecie, mm, nie została wylana. Dobra, zgarniamy sobie na pewno brązowego. I teraz tak, poproszę wodę. Skąd ja mam wziąć wodę? Stąd, ale to wtedy tu nie ma wody. Czy jest woda? Nie no, jest woda. Dobra, nie wiem jak to działa, ale zgarniam sobie tego przyjemniaczka i jaram się na maksa. Dobra, słuchajcie, to działa, to jest najważniejsze. Także idziemy sobie odłożyć teraz te aksolotle trzy, które właśnie zabrałem. Szkoda, że nie ma białego, ale na pewno to jest tylko kwestia czasu, żeby on się zrespił. No bo ej, no bo ej, przecież one nie są rzadsze, tak? Przecież one nie są w żaden sposób rzadsze od na przykład żółtych, tak? Jest taka dokładnie sama szansa. Ej!
Bo ja teraz nie wiem, który to jest który. O kurczę, dobra. Słuchajcie, mamy trzydzieści, nie, mamy sześćdziesiąt sześć procent szansy, że wypuścimy żółtego, bo są dwa żółte, jeden brązowy. Bum! Udało się! Dobrze, teraz mamy pięćdziesiąt procent szansy. Słuchajcie, który to jest? Myślę, że to będzie ten. Nie! Nie! Szybko! Wracaj tu! Dobra, dobra, słuchajcie, udało się. Okej, mamy żółtego. No słuchajcie, nie udało się, tak? Mieliśmy pięćdziesiąt procent szansy, pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Ej, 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 dobra, słuchajcie, wiecie co? Ja jeszcze ogarnę te, bo to mi się nie podoba. Czemu wy tutaj tak wchodzicie? Czemu wy tutaj tak wchodzicie, ziomki? Nie, wy macie, macie normalnie pływać, normalnie tańczyć, tak? Wy lubicie tańczyć, nie ma wyjścia. O, dobra, słuchajcie, nie ma wyjścia. Proszę tańczyć, proszę pływać. Ma być zabawa, a nie jakaś tam ucieczka. No, tutaj wiadomo, u Maciocha ma być tylko fun. Dobrze, wypuszczamy pana brązowego i słuchajcie, możemy... Ej, sprawdźmy, sprawdźmy jeszcze raz, czy to działa. Czy na tak małą odległość jak odejdę, czy się zrespi, czy nie. Jak się zrespi, to wiemy, że się zrespi, a jak się nie zrespi, no to być może za krótko na przykład czasu minęło. Bum. Nikogo nie ma? Okej, pewnie po prostu byłem za blisko. To jest, słuchajcie, bardzo prawdopodobne. Dobra, ziomki, ja wam pięknie dziękuję za oglądanie. Jak widzicie, udało nam się zrobić coś naprawdę niesamowitego i jest to stumilowy krok ku zgarnięciu niebieskiego aksolotla, bo teraz mamy od tak po prostu respiarkę aksolotli i to nie jedną, a dwie, więc jest naprawdę potężnie. Mordy, jeżeli nie chcecie przegapić, jak Macioch zdobywał niebieskiego aksolotla, to koniecznie walnijcie suba z dzwoneczkiem, bo inaczej po prostu to przegapicie. Odcinki są codziennie, dzień w dzień, więc naprawdę, słuchajcie, warto. I wpadajcie na Instagrama, bo tam bardzo dużo wrzucam i tak jak mówiłem dzisiaj, słuchajcie, yy, jestem na wyjeździe, więc jeżeli chcecie zobaczyć, gdzie jestem, z kim jestem i co tam robię, to koniecznie wpadajcie na Instagrama. Polecam się, do następnego i yo!